Ale taki przełomowy moment to jest dzień 6 lipca 1918 roku, śmierć Mirbacha, przedstawiciela dyplomatycznego niemieckiego w Rosji bolszewickiej. I wówczas prawie wszystkie przedstawicielstwa dyplomatyczne opuściły Moskwę, mówiąc delikatnie, można powiedzieć dosadniej, uciekły. Natomiast Lednicki trwał na posterunku. I po tym właśnie 6 lipca jego sytuacja się, on to pisze w raportach, się poprawiła, ponieważ Rosjanie, czerwoni Rosjanie, tak trzeba powiedzieć, zaczęli odpisywać mu, nawet zmieniając tytulaturę w dokumentach. 20 sierpnia pierwszy kurier z Moskwy przybył do Warszawy, który przywiózł walizę dyplomatyczną. Także łącząc to z całą działalnością, którą rozbudował, bo przecież poza tymi paszportami, no, aktami o stratach można było pójść na przykład meldować takie sytuacje, kiedy bolszewicy wchodzili do mieszkań, rekwirowali mienie. No, więc on, szpitale, ochrona, na przykład bardzo pilnowano, aby wrócili do Polski, kłóciły się różne zawody, jak zawsze, żeby kolejarze pierwsi wrócili, bo byli nam bardzo potrzebni, żeby uruchomić polską infrastrukturę. No więc pogodzenie tych wszystkich elementów, pamiętajmy, w Rosji trwa no, rewolucja, wojna domowa i robienie dyplomacji, funkcjonowanie placówki w takim układzie jest no, czynem, no nie chcę użyć słowa bohaterskim, nie w tych kategoriach, ale czymś, co realnie, wymiernie można powiedzieć, nie tylko ile istnień ludzkich zostało ratowanych, ale też o ile później przecież, kiedy stosunki już po wojnie 20 roku będzie traktat ryski i kiedy powrócimy znowuż do restytucji mienia polskiego z Rosji, to znowuż będzie sprawa bibliotek, wywiezionego mienia, wywiezionych maszyn, więc ta baza była, te dokumenty były. No najlepszy dowód, że i dzisiaj część tych dokumentów, jeśli możemy prowadzić prace badawcze i badać dzieje właśnie działalności tej placówki i wkładu Aleksandra Lednickiego, to dzięki temu, że nieco tych archiwaliów jeszcze się zachowało. Piękna postać, warto o niej mówić w tym kontekście.
Piękna postać i warto nie mówić, ale też także dlatego, że tak trochę tragicznie skończył.
No właśnie, a to już jest jakby inny rozdział życia, śmierć samobójcza. Zresztą ten okres, on kończy formalnie, jeśli chodzi o jego działalność dyplomatyczną, to jest marzec 19 roku, kiedy naczelnik państwa Józef Piłsudski podziękował mu, zwolnił go z tej funkcji przedstawiciela w Rosji. Czyli marzec 19 roku zamyka ten etap działalności. Natomiast on jeszcze w 19 roku czy w latach 20. Prowadził prace dziennikarskie, wydawał tu w Warszawie, gdzie zresztą miał też i na rynku Starego Miasta miał mieszkanie, miał tu jeszcze jedno, dwa mieszkania, o ile pamiętam, miał w Warszawie.
Strasznie dużo tych mieszkań miał.
No tych hektarów było też i sporo, nie?
Mógłby komisję majątkową wspierać.
A najlepszy był salon. Ja myślę, że ten salon na 200 osób to wszyscy wspominają, także to... Ale więc ten okres już po odzyskaniu niepodległości, on jest zabarwiony już politycznie. Jest taka książka Proces Lednickiego, jakby osobna kwestia, która też warta omówienia, ale postać, która z uwagi na relacje między społeczeństwami polskim i rosyjskim, na szukanie tych nici porozumienia, przywrócenia w świadomości dzisiejszych nie tylko elit, ale również młodzieży. Pokazywać trzeba całą złożoność stosunków polsko-rosyjskich.
Bardzo dziękuję. Moim gościem był dr Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego, specjalista od protokołu dyplomatycznego i różnych tajemnych pism.
Dziękuję również. Dzisiaj mało o protokole było, tak trochę, jak witano tylko, ale o służbie zagranicznej więcej. Dziękuję ślicznie.
A bohaterem programu Biosfera był Aleksander Lednicki, dyplomata, polityk, działacz społeczny, polityczny, także adwokat, filantrop. No, wspaniały człowiek, można by rzec.
Tak.
I bardzo ciekawa postać stosunków polsko-rosyjskich.
Myślę, że jeszcze nie raz będziemy do tej postaci wracać i jeszcze gdyby tak troszkę wcześniej, te lata 80., 90. XIX wieku badać, badając myśl polityczną i polską i powiązania myśli politycznej polskiej i rosyjskiej, to jeszcze kilka postaci godnych przypomnienia, a i z drugiej strony nawet wśród polskich dyplomatów znajdziemy też takich, którzy skutecznie budowali te mosty. A wymieniony tutaj dzisiaj Patek na przykład, też bardzo ciekawa postać, który tu się przewijał.
Informacja Radia Tok FM już za minutę. O północy po informacjach zapraszam Państwa na powtórkę poranka Radia Tok FM, a o godzinie 6 rano przegląd prasy, pierwsze wiadomości gospodarcze, a jutrzejszy poranek Radia Tok FM poprowadzi Janina Paradowska. Jej goście to po godzinie 7:20 Aleksander Smolar, prezes Fundacji Batorego. Po godzinie 7:40 Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent Warszawy. Tę rozmowę będzie można także oglądać w wersji wideo na stronie Radia Tok FM www.tokfm.pl. Po godzinie 8 Adam Szostkiewicz, Jacek Rakowiecki i Paweł Fąfara, czyli komentatorzy. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję.